Patrzcie ludzie, patrzcie, to już jest prawie normalne powitanie. Trzy kotki na wierzchu. Jak pięknie wyglądają. Idzie ta okropna ciotka, co będzie was znowu mordować, męczyć, głaskać za uszkiem i pod brzuszkiem. Tak? To ta, to ja. Dzień dobry państwu. Dzień dobry panowie. Młodsi panowie, młodsi panowie, tak? Młodsi panowie trzej. <laughs> Jakby co, to nie umiem śpiewać w ogóle. Ale to są młodsi panowie. Myślę, że już zaraz poetki siadają do piór i piszą na melodię jakiś fajny wierszyk, tak? Bo szrom na głowie to prawie macie. Dobra, niuńki. E, czekajcie, posprzątam kuwety, bo tu niezbyt piękne są zapachy, chciałam zauważyć. I jak posprzątam kuwetki, to się za was biorę, chłopaki. Okej. To mamy chłopaków. Mamy chłopaczków. Tutaj nastawionych. Widziałam, że Lukrecja również pięknie tutaj siedziała na wierzchu, ale zwiała, jak usłyszała moje kroki. Myślę, że się już zaczyna przyzwyczajać i oswajać. A co tutaj takie jakieś podejrzanie mokre? Coś mi się tu nie podoba, powiem szczerze. Czy to jeszcze jest mokre po myciu porannym? Nie wiem. Ale tu jest podejrzanie mokre. Na wszelki wypadek weźmiemy to do mycia, do prania. No, niuńki. Moje śliczne niuńki. Co tam u was? Jak tam? Jak tam Kaszpirowski działa, czy nie działa? Dobra. Dziś będziemy was męczyć tylko z oczkami. Ja sobie przygotuję już wszystko. I teraz jeszcze szybciutko kuwetki posprzątam. Znowu pełny kubełek.
O. Jak tam? Jesteście, czy was nie ma? Jesteście, dobrze. A ty, szafranku, co? Szafraneczku śliczny. O, jeden tylko kotek, a drugi gdzieś spitolił już. Szafranek tu. A mamuńka w szafie? W szafie to dobrze, jak lubię, jak ona jest w szafie, bo mogę ją wtedy złapać. Dobrze, macie trzy kuwety. To i sprzątanie jest dużo. Nagrywa się puste łóżko. Tak? Puste łóżko się nagrywa? Dobra, wytnie się. No, dzień dobry. Dobry wieczór. Napatrzcie się dobrze, bo, bo będzie przerwa w filmikach. Długa przerwa. No bo cztery dni to długo, prawda? Potem się pojawię na chwileczkę i potem jeszcze dłuższa będzie przerwa. Więc się napatrzcie na te kociaczki, które na pewno zdziczeją w tym czasie. W każdym razie Anyżek leżał sobie do samego końca na kanapie, aż go chapnęłam, chwyciłam. Połóż się, słoneczko, o tak, o na boczku, widzisz? Także bardzo się pięknie sprawił. Teraz wprawdzie chce zwiewać, ale musi jakąś twarz zachować. Moim zdaniem piękne postępy zrobił. Przepiękne.
Ja się patrzę w kamerę, bo tam mogę zobaczyć jego buzię. Wy widzicie, a ja nie widzę tej pięknej buziulki. Ostatni raz też oczka zakropimy dzisiaj i jutro rano. No już tak wydaje się, że wszystko jest dobrze. Tak, kochanie? Moje słoneczko śliczne. Moje słoneczko kochane. Moje słoneczko. Moje malutkie. Moje kochane słoneczko. Piękna kiciunia. Piękna. Bardzo piękna. <laughs> O, cóż, Holender, miałam taką okazję złapać chłopaka. Ślicznie. Widzę, że jesteś elegancki chłopak. Kropimy oczka. Pokaż oczątka, pokaż. Nie, nie. O, ślicznie. I drugi. O. Brawo. Brawo. Ciotka już jest taka specjalistka od kropienia oczu. Prawda? Dobrze. Moje piękności. O, jakie piękności, jakie śliczności. Grzeczny koteczek, śliczny. Oczka ma zamknięte. O, przymky, przymyka oczka. Podoba mu się. Nie zdziczaj, proszę cię, dobrze? Zapamiętaj ten dotyk. Tak, kochanie? Moje maleństwo. Piękna kiciunia. Piękna, dobra kiciunia. Śliczna kiciunieczka. No już, tak? Idziesz? Tradycyjnie pokażemy cię ciotkom i wujkom. Plosie, jestem taki. Piękny ogonek mam śliczny. <laughs> Idzie. No i kotek jest gotowy. Teraz następnego polowanie. No uwaga. Mamy następnego bąka. Tak się ładnie pochylił, wita się, ukłony robi jak konik. Ty jesteś konik? Poleż ładnie, zrób mi tą przyjemność. Zrób mi tą przyjemność, nie uciekaj. Będzie dobrze, zobaczysz. Będzie fajnie, obiecuję. Obiecuję, tylko jedna rzecz będzie niefajna, kropienie oczu, a poza tym będzie wszystko fajne. Ale pomyśl sobie, że mógłbyś mieć zastrzyk na przykład. I wtedy kropienie oczu to będzie bajka. Tak.
Śliczny, śliczny kotek. Piękny. Boski koteczek. Boski koteczek. Przepiękny. No zobaczcie, duży postęp. Duży postęp. Daj oczko. Daj oczątko. To nie, nie. Spokojnie, siedź, siedź, siedź. I drugie oczko. Super. Już po wszystkim. Boisz się piesków, które szczekają tam, tak? Bardzo byłeś grzeczny, śliczny kotek. Popatrzcie, taki kotek, bardzo grzeczny. <laughs> Ostatni kotek szprotek. Ostatni kotek szafranek. Szafranek jest takim ciekawskim koteczkiem. Zawsze zagląda, zawsze wychodzi, jest odważny. I tylko, że mruczał i się zepsuł. Pokaż dzisiaj, że mruczysz. No pokaż. Taki ładny kotek. <laughs> Co one se muszą myśleć? Przychodzi taka łysa na pyszczku. Miętoli, dudla. Koty. Było mruknięcie. Naprawdę, tak jakby ktoś motor tak zapalał, wiecie. Delikatny, taki maleńki motorek. Dudla, koty, dudla. Głaszcze, czochra. Co to ona z tego ma, nie? Nie bój się, kochanie. To pieski, to... Ojej, oj, przestraszył się okropnie. Nie ma to jak mieć psi park pod oknami. I dom tymczasowy <laughs> dla kotów. Biedne kotki muszą się przyzwyczajać. Oj, widzisz, no nie bój się, tu kotu piesek nie wejdzie, kochanie. Zepsuł nam wszystko ten piesek. Wszystko nam zepsuł, bo już byłeś taki fajnie odprężony, prawda? To wyskoczyłeś jak z procy. O, dobra, puszczę cię już. Taki jestem. Pa, pa, pa.
Dobra, poszedłem. Dobra, no to dajemy jedzonko kotkom, bo już zasłużyły. Po stokroć zasłużyły. Były bardzo kochane, bardzo grzeczne. Po prostu cudowne kocinki. Proszę uprzejmie, tu jest jedzonko. Tylko sprawdzę, wiesz, czy dobrze to jedzonko tutaj widać. No dobrze. O, poczekam, aż przyjdziecie do niego, a ja idę do mamusi. Aha, tylko bez telefonu wtedy. No i bądź tu mądry i pisz wiersze. No Lukrecja jak zwykle siedzi w spiżarni. To samo miejsce sobie obrała. Tutaj <laughs> jestem obserwowana. Cio, kochana moja. Mogę cię pomiziać troszeczkę? Mogę? Mogę, tak? Piękna kocinka. Grzeczna jest. Oj, tyle jej widzią widzieli. No to trudno, no to trudno. Dostawimy jej tu jedzonko. Chodź na obiadek, na, na, na kolację. Chodź, słoneczko. Ojejku, ojejku. Chodź na słoneczko. O Boże, na, na słoneczko. Chodź, słoneczko, na kolację chciałam powiedzieć. Chodź, chodź, słoneczko. No chodź. No. Nikt nie je? Co to jest za robota? Coś czuję, że Bogusia musi nagrać, co się dzieje, jak ja wychodzę. Bo nikt nie je. Czekajcie, postawię tu może. I zaraz może ktoś przyjdzie. Okej, pójdę sobie tam umyć talerzyki. I zaraz wrócę.
Cześć, kochanie, ty jadłeś sobie, tak? No dobrze, bączki, bo ja muszę jeszcze załatwić pewne sprawy. Ech, nie wiem, dam wam to tu może. Jeszcze po prostu jest trochę miejsca w tym miejscu. O. Zobaczę jeszcze, czy cioteczki coś piszą.